Przegląd moich pudełkowych gier na 3DS-a, część druga. Na tego dajcie 600 zł. Kurczę, Kid Icarus Uprising, ja o tym już mówiłem w Retro Tygodniu, to jest chyba najbardziej według mnie niedoceniona gra od Nintendo ostatniego stulecia. Ją stworzył pan Sakurai, czyli twórca Super Smash Bros. I to jest odświeżenie marki Nintendo, która była wcześniej zapomniana przez jakieś, no nie wiem, ze 25 lat około. I w tej grze, ona jest z 2012, znalazło się wszystko, na co Nintendo w tamtych czasach skąpiło czasu i pieniędzy, to znaczy w sumie teraz też często skąpi czasu i pieniędzy na to. Jest wspaniała orkiestrowa muzyka najwyższej jakości, jeden z moich ulubionych soundtracków gier ever. Oprawa graficzna to tam jak na 3DS-a to jest całkiem spoko, ale tyle można powiedzieć. Jest pełny voice acting i jest świetna fabuła, co też w świecie Nintendo w innych grach niż o chińskich bajkach się nie zdarza zbyt często, a tutaj jest historia pełna humoru, bardzo wesoła, bardzo taka samoświadoma, z częstym łamaniem czwartej ściany, a gra opowiada o aniołku, który posiada tylko częściową moc latania nadawaną mu przez boginię Palutinę, który tam walczy z jakąś inwazją złej meduzy. No i tam są właśnie motywy z mitologii greckiej, ale nie tylko, są też jakieś, no, bardzo, bardzo dziwne rzeczy. Gameplay dzieli się na dwie części i jedna to jest 5-minutowa, bo właśnie ten Pete, główny bohater, potrafi latać tylko przez 5 minut. Część w powietrzu i to jest taka strzelanka na szynach, a druga część to jest już taki adventure, gra akcji, no tak jak tam recenzenci nazywają każdą grę, o której nie wiedzą, jak ją wpasować do jakiegokolwiek innego gatunku. No idzie się i walczy i się zmienia bronie, tych broni jest bardzo dużo. Dlaczego to pudełko jest takie ogromne? Dlatego, że po pierwsze są tutaj karty AR, które też tam w Stanach chyba można było znaleźć w jakichś płatkach śniadaniowych albo sobie gdzieś tam kupić osobno i wystawiać te karty do pojedynków i tam na ekranie 3DS-a było widać, jak postaci się biją, ale przede wszystkim w środku jest podstawka pod 3DS-a, ponieważ Nintendo sprzedawało tę grę z podstawką, bo sterowanie jest to znaczy celowanie odbywa się za pomocą rysika na dolnym ekranie konsoli, a całą resztę wciskacie jedną łapą i jest to jakoś tam w miarę przemyślane, no ale właśnie tak jak Pete potrafi latać tylko przez 5 minut, tak człowiek zwykły, który aniołem nie jest, potrafi w to grać tylko przez 5 minut, trzymając 3DS-a w łapie, bo później te ręce zaczynają po prostu odpadać. To jest bardzo poważny medyczny problem, niestety. Ludzkość jeszcze nie dojrzała i nie wyewoluowała do tego, żeby grać w Kid Icarus Uprising. No i Nintendo stwierdziło, że zamiast kombinować z innym sterowaniem, to oni po prostu dadzą taką podstawkę do konsoli, bo czemu nie? Szczerze mówiąc, ja jak pierwszy raz tę grę kupiłem, bo też musiałem ją sprzedać i teraz sobie kupiłem drugi raz, mało jej jest w Polsce w ogóle, więc szukajcie głównie na eBayu, bo też w Polsce jak ktoś wystawia, to zwykle z jakąś popieprzoną ceną. Mam nadzieję, że pan Sakurai pomiędzy kolejnymi odsłonami Super Smash Bros. Mega Ultimate Wszystko Edition znajdzie chwilkę, żeby wrócić do Kid Icarusa albo żeby chociaż ten remaster wyszedł, bo moim zdaniem każdy powinien tę grę poznać. Epic Mickey Power of Illusion i z tą grą wiąże się taka nieciekawa historia, ale wiąże się jakakolwiek historia, to jest już w moim przypadku sporo. Otóż to jest kolejna odsłona inspirowana starymi platformówkami z Segi Mega Drive. Tutaj kłania się ostatni odcinek Retro Tygodnia. I ona wygląda tak dosyć w sposób nie dzisiejszy, że tak powiem, ani nawet nie minus dziesięciolatowiejszy, to znaczy nie tak jak wyglądały gry na 3DS-a 10 lat temu, tylko bardzo retro i jak ona wychodziła, to ja nie wiedziałem, dlaczego tak jest. Ona towarzyszyła premierze większego Epic Mickey 2, które okazało się totalnym gównem, ale wyszło na duże konsole. To jest taka dosyć powolna platformówka w spokojnym stylu, ale właśnie inspirowana uwielbianymi szczególnie w USA Castle of Illusion i World of Illusion na Sega Mega Drive i niedawno sobie od widza kupiłem to, żeby to nadrobić, bo to Castle of Illusion spodobało mi się bardzo. Pograłem trochę, nie skończyłem jeszcze, ale czuję, że to będzie mój klimat i że na pewno skończę. Niedawno kupiłem też coś, o czym marzyłem od zawsze, suszarkę do ubrań. A poza tym kupiłem też Castlevania Lords of Shadow Mirror of Fate. To jest też spin-off towarzyszący większej grze, która ukazała się na duże konsole ówcześnie. I pamiętam, że ta gra miała demko w e-shopie. Dema na 3DS-a w ogóle były śmieszne, bo miały limit uruchomień i zawsze tak każde uruchomienie sprawiało, że ja czułem, że coś tracę, że zbliża się kres, że już nigdy nie będę mógł w to zagrać. Tylko że właściwie każde demo miało tych uruchomień 30, a żadnego nie włączyłem aż tak dużo przez 10 lat, od kiedy tę konsolę mam. No ale jednak wiedzą sukinsyny, jak wzbudzić niepokój. Castlevania miała demko i bardzo mi się wtedy podobała. I muzyka, o której mówię jakoś strasznie dużo w tym filmie, no ale widocznie gry na 3DS miały dobre soundtracki. I muzyka, i styl graficzny, i taka mroczna trochę opowieść. Sam gameplay jest jak na gry w gatunku Metroidvania dosyć prosty, ale to jest spoko, to dla mnie było spoko. Jeszcze takie efektowne finishery są, gdzie się perspektywa zmienia, bo ja wtedy w takie gry za bardzo nie grałem, więc to, że był niski próg wejścia, mnie się akurat podobało. No i co? Nie miałem tej gry, bo ostatecznie wtedy nie miałem kasy, żeby ją sobie kupić. Kupiłem ją sobie z pół roku temu i też jeszcze nie skończyłem, ale grałem w nią naprawdę sporo. Podoba mi się i też wydaje mi się, że to jest w tej wersji oryginalnej na 3DS-a, bo później wyszedł jakiś tam remaster HD na duże konsole, że to jest ostatni dzwonek, żeby kupić ją za w miarę normalne pieniądze, bo ja trafiłem chyba za jakieś 150 zł na Castlevania. Generalnie wszystkie dobre, złe, stare, nowe, prędzej czy później będą drogie. The Legend of Zelda Majora's Mask 3D, która ukazała się w dniu premiery nowego 3DS-a i tego nowego 3DS-a sobie kupiłem jako moją pierwszą w życiu konsolę w dniu premiery za jedne z pierwszych takich poważnych zarobionych pieniędzy, dlatego też mam do 3DS-a tak duży sentyment, bo byłem z siebie bardzo dumny. A Zeldę kupiła mi moja ówczesna dziewczyna, obecna żona, Ada, i też jestem jej za to bardzo wdzięczny, bo wtedy sam bym już sobie nie kupił, bo tyle kasy Nie miałem. Ta gra jakoś tam wykorzystywała w sposób drobny te nowości wprowadzone przez New 3DS-a, czyli tego takiego sutka, który pełnił rolę drugiego analoga choćby. I ogólnie uchodzi za dosyć kontrowersyjny remake wśród takich hardkorowych fanów. Powodów jest bardzo wiele, ale generalnie to wydaje mi się, że jeżeli nie graliście w tę grę już 30 razy na Nintendo 64, to to będzie dużo lepsza wersja, żeby sobie w nią pograć, bo jest po prostu bardziej przystępna, bo tam trochę łatwiej śledzić te questy, a w Majorze przypominam, że chodzi o to, że ona jest taka bardzo mroczna, niepokojąca i cofamy się w czasie o 3 dni i jakby żyjemy w takich cyklach, gdzie wykonujemy różne zadania i świat się po tym czasie po części resetuje, a po części nie, no i musimy zapobiec temu, żeby księżyc nie spadł na ziemię, żeby sufit się na łeb ziemi nie spadł, że tak powiem. Bardzo fajna gra, polecam serdecznie i też to jest chyba ostatni dzwonek, żeby ją dorwać w zwykłej cenie, w edycji pudełkowej, bo Zeldy się robią drogie i tu podobnie zresztą jak Metroid Samus Returns, to jest gra zrobiona przez dokładnie to samo studio, co ta Castlevania Lords of Shadow Mirror of Fate. Właśnie Nintendo chyba zaufało im po tym, jak pokazali, że potrafią robić takie dwuwymiarowe Metroidvanie i zrobili Metroida, na początku remake klasycznej części z pierwszego jeszcze czarno-białego Game Boya. Bardzo fajny, jest trochę udoskonalej, pojawiły się jakieś tam nowe ruchy w porównaniu do poprzednich odsłon. Chciałem powiedzieć, że fajna muzyka, ale już nie będę mówił, że fajna muzyka. Nie, spoko odsłona, bardzo. To samo studio zrobiło teraz Metroida Dread, który był moją ulubioną grą zeszłego roku, a totalnie się tego nie spodziewałem, bo nie jestem aż takim fanem ani Metroida, ani Metroidvanii. Więc fajnie zobaczyć, jak to studio się rozwijało od tego 7 na 10 przez to 8,5 po Dreada, który dla mnie jest absolutną dychą. Ultimate NES Remix. Dosyć mało znana gra, przynajmniej w wersji na 3DS-a. Ta gra to, kurwa, też tylko w 2D działa, to jest w ogóle, że nie dali 3D do gier, które są z NES-a. Tak jak się czasami mówi, że bo coś tam <laughs> nie przejdziesz Mario w lewo, no to właśnie tutaj cały zamysł jest taki, żeby przechodzić Mario w lewo i żeby grać w takie lekko zmodyfikowane, zremiksowane właśnie fragmenty gier z klasycznego NES-a, czyli naszego Pegasusa. No i tam są właśnie, tam jest Metroid, jest Zelda, jest Duck Hunt, jest Super Mario, różne odsłony, jest Kirby i są takie właśnie bardzo drobne wycinki, w których mamy różne zadania do wykonania, które różnią się od tego, co normalnie w tych grach powinno się robić. Ja trochę grałem w NES Remix na Wii U, był fajny. Na 3DS-ie jakoś nigdy specjalnie go nie chciałem mieć, ale ktoś wystawił na OLX za grosze, a zobaczyłem, że jakby normalnie kosztuje więcej, tak więc aby zaoszczędzić pieniądze, wydałem te pieniądze, żeby mieć go taniej i wkręciłem się. Bardzo mi się podoba NES Remix na 3DS-a. On jest chyba, sam jest remixem dwóch kolejnych odsłon NES Remix na Wii U. Polecam, bardzo, bardzo polecam. Jeżeli lubicie klasyczne gry, albo właśnie nie lubicie klasycznych gier, bo czegoś Wam w nich brakuje, to takie odświeżone wersje, trochę zmodyfikowane na pewno lepiej działają na taki spragniony ciągle nowych doznań umysłu współczesnego gracza. Super Smash Bros. For Nintendo 3DS to jest jedna z gier, które recenzowałem, recenzentem będąc, i dostałem na nią kod, ale stwierdziłem, że muszę mieć też pudełko, bo mam już wszystkie odsłony Super Smash Bros. W pudełkach i brakowało mi tylko tej. To był pierwszy przenośny Smash, gra, która troszkę się tam różniła od wersji na Wii U, między innymi planszami, które były bardziej inspirowane grami przenośnymi, ale też tam właśnie jakieś tam tryby single player były inne niż na Wii U. Każda z tych edycji niby miała ten sam gameplay dokładnie, ale miała swoje zupełnie osobne cechy, więc pan Sakurai znowu się musiał bardzo narobić przy jednej i przy drugiej, a potem nie miałem pojęcia, jak może zrobić coś jeszcze bardziej ambitnego niż to, a on później wyskoczył z tym Smashem Ultimate, który ma wszystkie postacie, jakie kiedykolwiek pojawiły się w tej serii. Smash na 3DS-a, nie powiedziałbym, że jakby super warto go kupować. Jest fajny, ale wolę wersję na Wii U i wolę wersję na Switcha, więc to tak mam po prostu, żeby mieć. Ciekawą opcją było to, że mając te dwie gry, można było sobie za pomocą 3DS-a sterować w wersji na Wii U. Jak miałem jakoś tam więcej gości, to właśnie wykorzystywałem to i działało to bardzo dobrze, bo padów do Wii U zbyt wielu nie miałem. Ta gra w ogóle z podstawowego 3DS-a wyciskała ostatnie soki. Podstawowy 3DS, nie ten New, miał zablokowane dużo opcji, jak się w to grało i nie można było na przykład wyjść normalnie do menu konsoli albo wejść sobie w ten portal społecznościowy Miiverse, bo po prostu tam ta konsola cała chodziła, bo już ledwo mogła coś takiego odpalić w tych 60 FPS-ach. Mario and Luigi Dream Team Bros. To jest chyba najtańsza w tej chwili część serii Mario and Luigi na 3DS-a i jedyna oryginalna, czyli jedyna nie będąca remake'iem, bo później były jeszcze dwa remake'i. Polecam, tutaj są fajne mechaniki z tym, że Luigi sobie śpi i Mario jest w świecie snów Luigiego. I na dolnym ekranie mamy na przykład mordę Luigiego, jak go pociągniemy za wąsa, to w tym świecie snów coś tam się rozciąga i Mario może po tym przejść. Fajne wykorzystanie dwóch ekranów. Na 3DS-ie było znacznie mniej takich gier, które by się bawiły tą koncepcją niż na DS-ie wcześniej. I co? I jest w 3D, bo później się tam Nintendo tłumaczyło, że na przykład to Hey Pikmin jest tylko w 2D, bo tam wow, bo jest gameplay rozciągnięty na dwa ekrany. Tutaj też, więc proszę skończcie pieprzyć. Bardzo fajna gra. Tylko dużo ma bardzo tych samouczków, tak traktuje was jak debili, więc to jest coś, przez co trzeba przebrnąć, chyba że akurat jesteście debilami i wam się takie wytłumaczenia bardzo obszerne przydadzą.
Fire Emblem Warriors, które wygląda jak gówno, a działa jeszcze lepiej. To jest gra, która wyszła tylko na New 3DS-a, w sensie na tym starym nie działa, bo tak ogólnie to jest też edycja na Switcha, która jeszcze jakiś czas temu kosztowała z 5 dych i było szkoda hajsu, a teraz bym sobie pograł, a kosztuje już ze 150 czy 200 zł, więc bardzo mi przykro. A w tę 3DS-ową niby da się, ale właśnie wygląda średnio. Ja ją kupiłem dlatego, że tych eksów pudełkowych tylko na New 3DS-a z tą czarną taką obwolutą to wyszło może ze 4-5. Jednym był ten i ten kosztuje teraz ze 30 zł, a drugim takim najbardziej znanym było Xenoblade Chronicles, które z kolei kosztuje ze 150-200, a Xenoblade to mam już na Switcha w edycji dużo lepszej, więc po cholerę mi. Luigi's Mansion, też jeszcze nie odpakowane. Luigi's Mansion 2 na 3DS-a, mam nadzieję, że on jest gdzieś tutaj, czy nie ma? A, jest, dobra, to jeszcze nie ten. Też pod koniec życia 3DS-a wyszło Luigi's Mansion, zremasterowane, zremakeowane właściwie z GameCube'a, pod pewnymi względami ładniejsze, pod pewnymi brzydsze. Na pewno bardzo fajna gra, tylko też jeszcze w tę wersję nie grałem. Zaliczyłem edycję GameCube'ową, a tutaj stwierdziłem, że też pewnie ocena będzie rosła. Ja ogólnie wolę grać tak życiowo na handheldzie, więc Luigi's Mansion warto mieć. I mam. I mamy jeszcze właśnie Luigi's Mansion 2 w paskudnej edycji Nintendo Selects. Nie, dobra, akurat Selecty jeszcze moim zdaniem, mimo że bardzo widać, że to jest taka gorsza wersja gry dla biedaków, to jeszcze nie wyglądają tak źle. Jakoś ten design albo to, że tutaj właśnie łapki Luigi'ego nachodzą na tę ramkę, sprawia, że da się na to patrzeć w przeciwieństwie na przykład do największych hitów Konami na DS-a. Luigi's Mansion 2 był podzielony na kilka rezydencji, nie było już tylko jednej, tak jak w jedynce, i właśnie taka formuła była dopasowana pod granie w krótszych sesjach, takie handheldowe. Moim zdaniem bardzo udana odsłona i generalnie, no jeżeli macie 3DS-a, to Luigi's Mansion 2 na pewno jest pozycją obowiązkową. Fire Emblem Echoes Shadows of Valentia. Jeszcze też w to akurat w tę odsłonę Fire Emblem nie grałem. Grałem w Awakening i grałem w Conquest. Fire Emblemy ogólnie bardzo lubię. Ta seria trochę zdefiniowała 3DS-a i 3DS zdefiniował tę serię, bo Fire Emblem Awakening miał być ostatnią odsłoną serii, jeżeli się zbyt dobrze nie sprzeda, a nikt nie wierzył w to, że się sprzeda, bo wszystkie poprzednie Fire Emblemy się nie sprzedawały i dlatego teraz edycje na Wii albo GameCube'a kosztują po jakieś 1000 zł. No ale w tym Awakening wprowadzili różne takie mechaniki, które miały sprawić, że stanie się bardziej przystępny dla zwykłych takich graczy, którzy nie siedzą ani w strategiach tak mocno, ani w jakichś tam chińskich bajkach. Myślę, że kluczowe znaczenie w tym sukcesie miało usunięcie z postaci stópek, bo nie wszyscy kochają stópki. Fire Emblem Echoes Shadows of Valentia to jest, z tego co pamiętam, remake dużo starszej odsłony tej serii, która nigdy nie opuściła w oryginale Japonii i też pojawił się pod koniec życia 3DS-a. Ja stwierdziłem, że na pewno będę miał kiedyś niedobór Fire Emblem, więc kupiłem sobie tę wersję Póki tania, a tak to Awakening skończyłem, Conquest skończyłem, były bardzo spoko. The Legend of Zelda Triforce Heroes, to też w oryginale recenzowałem, co było w ogóle bardzo śmieszne, bo to jest gra na trzy osoby, na kanapowy, nie wiem czy kanapowy, no taki, że każdy na swoim krześle i na swoim 3DS-ie, albo na online multiplayer i ja właśnie próbowałem się ciągle umawiać z dwoma innymi dziennikarzami, tak żebyśmy jakoś tę grę byli w stanie razem przejść przed premierą, co nie było łatwe, bo ja tam też byłem jakoś w rozjazdach, ale w końcu się udało. To jest część The Legend of Zelda, która traktuje siebie bardzo mało poważnie. Tam ogólnie główny wątek fabularny ma chyba coś wspólnego z modą i przywdziewaniem różnych modnych outfitów. No i generalnie to jest taka klasyczna Zelda, tylko że jest podzielona na poziomy i ma właściwie same zagadki. Te zagadki się rozwiązuje w trzy osoby. Jest też tryb Forever Alone, ale jest równie trudny i smutny jak sama egzystencja w trybie Forever Alone. I generalnie nie polecam, ale jeżeli macie jakichś tam znajomych z 3DS-ami, o co jest też coraz ciężej w tym świecie, to jest całkiem fajne. Tylko po prostu nie nastawiajcie się na to, że to będzie epicka przygoda w świecie The Legend of Zelda, tylko takie zeldowe zagadki rozbite na mniejsze kawałeczki. Chibi Robo Ziplash to kupiłem tylko po to, żeby sobie bekę pocisnąć. To jest platformówka 4 na 10, więc może ją pomińmy. Chibi Robo to w ogóle jest, no pomijmy, ja zaczynam gadać. Chibi Robo to jest fajny bohater w stajni Nintendo, z którym Nintendo skrycie go nienawidzi i od wielu lat robi wszystko, żeby nikt go nie znał i żeby już nie musieć robić z nim gier, bo miał jedną taką uroczą gierkę na GameCube'a, ale później jak robili kolejne odsłony, to były albo spin-offy, takie totalnie z dupy, albo te gry były na przykład ekskluzywami dla jednej sieci sklepów w Stanach, więc nikt o nich nawet nie wiedział, albo tutaj zrobili 78. swój w danym roku platformer 2D, który nie wyróżniał się absolutnie niczym poza bardzo ślamazarnym tempem rozgrywki. Sushi Striker to taka ciekawa gra, <laughs> o której niezbyt wiele wiem, bo jeszcze w nią nie grałem, ale wyszła i na Switcha, i na 3DS-a i też kosztuje po jakieś 20 zł. Jest o robieniu sushi, ale w tej chwili tyle jestem w stanie powiedzieć. Star Fox 64 3D. Jak wychodził 3DS i Nintendo nie miało za bardzo swoich nowych gier, ale chciało jakoś tam pokazać, że 3DS ma jakąś tam moc i że 3D zmienia życie, to wpadli na pomysł, żeby zremasterować kilka starych tytułów i pokazać, jak właśnie one działają w trójwymiarze. I w tym celu wybrali Star Foxa najpierw, a później Zelda Ocarina of Time. I Star Fox 64 jest fajny, rzeczywiście to 3D wygląda bardzo sympatycznie, no ale pamiętajcie jakby coś, że to jest gra, którą da się skończyć w jakąś godzinę i jakby cała zabawa polega na tym, żeby przechodzić ją jeszcze raz i jeszcze raz i jeszcze raz i trzeba to zrobić tak ze 30, żeby nie czuć się frajerem, że za to zapłaciliście. Zelda Ocarina of Time też mam, tylko że to jest o grach pudełkowych, a ja mam sam cartridge, bo właśnie jak straciłem te moje gry, w Wielkiej Stracie Gier 2014, to one wszystkie były w pięknym premierowym pudełku Zeldy Ocarina of Time. I w tej chwili pudełka nie mam, może sobie kiedyś dokupię. Pokémony X, moja ulubiona odsłona Poksów na 3DS-a, być może dlatego, że po prostu wróciłem do Pokémonów po dłuższej przerwie, ale i te legendy były bardzo ładne i rozgrywka może nie była wymagająca, ale pamiętam, że ten tryb fabularny mi się fajnie, dosyć podobał. Było takie całkiem otwarte miasto, był bardzo fajnie przygotowany region. Pokémony X moim zdaniem absolutnie warto. Później recenzowałem te Pokémony Omega Ruby, Alpha Sapphire, też były ok. Recenzowałem Sun and Moon. To było takie odświeżenie serii, które generalnie było fajne, tylko że jakby sam setting tego, że wszyscy się cieszymy, jesteśmy na takich ala Hawajach, jest zajebiście, nie pasował mi, bo ja nie lubię, jak się ludzie cieszą, nie lubię radości. Nie, powinno być mrocznie i smutno. Tak więc no, zobaczymy, jak wyjdą te Pokémony tegoroczne. Ogólnie na 3DS-ie Pokémonów macie pod dostatkiem, bo właśnie i wyszły dwie generacje czysto 3DS-owe, przy czym Sun and Moon miały jeszcze ulepszoną wersję Ultra Sun i Ultra Moon i wyszły remake'i Ruby and Sapphire z Game Boya Advance. Na deser Dead or Alive Dimensions, bo tutaj też najwyraźniej 3D miało robić bardzo fajne wrażenie. Dead or Alive to jedna z najładniejszych gier graficznie na 3DS-a. Ona wygląda jak taki wczesny Xbox 360. Dead or Alive ogólnie te gry były zawsze bardzo imponujące, jeżeli chodzi o wizualia i to mówię tutaj o kwestiach technicznych, więc z tego powodu ją kupiłem, bo wcześniej też miałem tylko demko i to akurat uruchomiłem blisko do tych 30 razy, więc był już lekki stresik. Tutaj ogólnie w 3D ta gra jest bardzo efektowna, bo tam są na przykład wielopoziomowe areny, że ktoś spada i leci dupą prosto w twoją twarz, co w kontekście Dead or Alive brzmi pewnie dla niektórych nawet zachęcająco, dla mnie nie, ale w każdym razie w 3D działa w 30 klatkach, a bez 3D w 60, więc to jest bardzo trudny wybór, przed którym obecnie w tej generacji stoi też mnóstwo graczy. Bardzo fajna gra. Tutaj mam jeszcze, jestem idiotą, bo kupiłem grę nie doczytując na aukcji, że jest w pudełku, ale jest bez okładki. To jest Batman Arkham Origins Blackgate i jeżeli chodzi o zawartość tego tytułu, to jakby, no, to jest dobra analogia. To znaczy, to też jest taki kolejny spin-off, to był fajny trend, że jak mieliśmy konsole przenośne, to mieliśmy spin-offy dużych gier. Spin-off serii Batman Arkham, też taka trochę Metroidvania z widokiem z boku. Gra zebrała tak oceny 6, 7 na 10, ale zawsze mnie jakoś tak trochę do niej ciągnęło. I kupiłem ją i się okazało, że te oceny były słuszne, ale i tak sobie pograłem i w miarę mi się podobało. Czego jeszcze nie mam? No nie mam właśnie paru gier chińskich bajek, nie mam, może kupiłbym sobie Tekkena Prime, bo tam też był film wbudowany w cartridge, filmy 3D na 3DS-ie były rzeczą. Chyba nawet się da tam jakoś zmodować i wrzucać sobie jakieś pobrane filmy. Pamiętam, że chyba nawet Archon też robił recenzję gier na 3DS-a w 3D swego czasu. No, Nieważne, niewiele mi brakuje gier, żeby mieć wszystko na 3DS-a, co chciałbym mieć. Na pewno mam jeszcze w co grać. Jak widać, biblioteka bogata w uj i uwielbiam ją. Moim zdaniem na 3DS-a było mało tytułów innowacyjnych, ale te serie od samego Nintendo wchodziły na absolutne wyżyny po prostu takiej solidności i zajebistości. No, to widzimy się pewnie za jakiś tydzień. Narka.